Przydaje się, mamy większe rzuty. Znaczy, może wy tego nie dostrzegniecie, bo nie jestem pewien, czy widać dokładnie tutaj ten pasek, ale naprawdę rzuty są niewiele, ale lepsze. Ogólnie potem są o wiele lepsze pierścienie i w ogóle. Ale to... Na przykład magiem ta pierwsza toga, nie wiem, taka ognia, w każdym razie miałem przed chwilą taką lodu, jest taka ognia dostajemy. Ja nią grając magiem przeszedłem całą fabułę. Nie zmieniałem jej ani na chwilę. Trochę to dziwne, ale przez spory czas w tej grze jest używana magia ognia, która no przyda nam się, tego pewnym można być. A i odporność na nią dzięki temu na przykład możemy wziąć kulę ognia i walnąć prosto w siebie, jeżeli jesteśmy otoczeni. I tyle by z tego było. Jest problem. Mamy skrzynkę. Mamy procę. Możemy procą walnąć w skrzynkę. Ale nie jestem pewien, czy to wystarczy. Ale no jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy, więc wyważ. Chodzi głównie o to, żeby da się w ten sposób pułapkę aktywować, ale nie zawsze się da, więc... Ech, uwielbiam te ich... Jak to... Ich komentarze. Aha, i sukces niemożliwy. No i rzut obronny się udał, a nasz towarzysz zdechł. Jeżeli nie otworzymy, to tak i tak będziemy musieli się teleportować. Kupimy jeden wytrych i spróbujemy wytrychem. 36 do 37. Prawie nam się udało. To nie tak, że sukces jest niemożliwy. Tylko tyle, że jest on dosyć ciężki do osiągnięcia. Dobra, daj mi jeden wytrych, bo chyba się nie obejdę bez niego. Masz plus jedynkę i dwie plus jedynki. No dobra, niech będzie. Spróbujemy. Ogólnie chcę potem nauczyć się oburęczności. Do czego mi ona? Otóż nie, chcę walczyć dwoma mieczami, wtedy premia jest o wiele mniejsza. Znaczy na minusie oczywiście. No i spróbujemy teraz otworzyć. No i sukces. I co mamy? Półpłytowa +1, która waży za Chiny za dużo.
Trzeba to jakoś poukładać, żeby się zmieściła. Bo jednak, no, 10 to jest coś. No i biegniemy dalej. Tutaj widać już jakieś drzwi na minimapie. Dopiero wczoraj się zorientowałem, że... Albo to może było dzisiaj nad ranem. W razie dopiero się zorientowałem, że przy nagrywaniu wy widzicie w kwadracie, ja widzę na full ekranie i... No przepraszam, ale mój monitor nie jest aż tak wielki, żeby... A nie będę zmieniał specjalnie rozdzielczości. Po prostu na tej się chyba gra najwygodniej w ogóle. Kolejne miksturki. Ogólnie naprawdę tutaj chodząc po tym wzbogacimy się chyba dziesięciokrotnie więcej niż daliśmy. Pamiętam, że na koniec jest jakaś porządniejsza nagroda, ale jaka to teraz nie powiem. No i dobrze widać szliśmy. Jakieś czaszki. Minotaur. Znaczy minotaury ogólnie nawet, nie wiem, jak ktoś gra to wie, że w intrze jest, ja go nie dawałem. Właśnie w takim, no, przerywniku na samym początku przy włączaniu gry właśnie jest walka z minotaurem. I zgaduję, że tamten bohater to był, nie wiem, jakiś trzeci poziom max, bo nie tutaj widać z towarzyszem, nawet bez towarzysza jestem w stanie je rozwalać. A tamten musiał użyć podstępu i niezbyt fair to zrobił, ale... No i kolejny rzut się udał, 30 do 18, no to nie powiem, żeby to był zły. Minotaury mają zwiększone obrażenia, więc jak nas grzmotną, mogą nas nawet czasem krytycznym oczywiście, mogą nas ściągnąć na jeden atak. No i wypaplałem. Ściągnęły nas. Ciekawe ile doświadczenia stracimy. Niby jest, że stracimy no 400 punktów, czyli 4 minotaury straciliśmy. A nie, nie z tobą. Takie przyzwyczajenie już, że do krasnoludów podchodzę. 3, 1, 1. Potem chyba znowu będzie kombinacja ładna 3, 2, 1, to luzik. No i widać towarzysz już biegnie za minotaurem.
No i git padł. Co my tutaj mamy? Kolejna pułapka. Jezu, ile tutaj jest tych pułapek? 40 do 14, idealny rzut obronny. Chociaż największy to jest chyba 200 można mieć rzutu obronnego. Ale to też trzeba mieć idealnie postać zrobioną. Ja nie umiem takich robić kombinacji. I chyba z tego co pamiętam, to my jako pierwsi przejdziemy te tutaj labirynty. Nikt przed nami jeszcze chyba tego nie dokonał, czy coś w tym stylu i dlatego dostaniemy między innymi najlepszą nagrodę. Przynajmniej jak dla mnie. Może jedną z lepszych, nie pamiętam dosłownie. Tylko pierwszy rozdział znam na pamięć. No i kolejny wódz, co oni mają ostatnio z tymi wodzami? Kogo my rozwaliliśmy? Wodza goblinów, orlinów, orków i teraz minotaurów. Trochę ich sporo, a ja naprawdę niezbyt mi się widzi rozwalanie ich wszystkich. O, no i ładny atak krytyczny. Ten tutaj próbował w nas czarem, ale pudło. To był chyba czar. No i ładnie dostaje. No jak my zresztą. 25. No i giń. Mamy całkiem spore uniki. No i 400 doświadczenia to naprawdę nieźle jak za jednego przeciwnika. Prawie 500. Tak, wzięliśmy kuszę, tutaj jakieś szczątki. Chyba znowu będziemy musieli tam wrócić, sprzedać przedmioty i znowu wrócić. Nie wiem ile nagrywam, jak ja nie lubię mieć jakiegoś licznika czy coś. Tak, tam widziałem był Minotaur, ale ja nie chcę z nim walczyć, przynajmniej mi się nie widzi. Zapasy. Otwórz. Dlaczego nie noszę lepszych zbroi? Otóż odpowiedź jest prosta. Jeśli bym je założył, straciłbym moją premię do zręczności. A zręczność jednak jest tutaj przydatnym atutem. Kwarc, fluor, kwarc, topaz. A my mieliśmy narzędzia. Plus 6, plus 3. No to dobra, będziemy je mieli, będę pamiętał na przyszłość. Tak, sprzedam tutaj te końcówki miksturek, bo mi niepotrzebne. Strzały idą tu, lekka kusza tu i ważymy 39, czyli tyle, ile powinniśmy. Potrzebuję uzdrowienia.
Tak, ta kampania jest dosyć wyjątkowa, bo tylko w niej możemy ginąć ile chcemy. W następnej bodajże pierwszym dodatku, który też mam zamiar nagrać, jak już kiedyś mówiłem, nie będziemy mogli ginąć, bo zgon równa się game over. I tam będę musiał bardziej uważać na swoją postać, bo jak nie zapiszę, musiał od nowa spory kawał gry przechodzić, a tego raczej nikt nie chce. No i na wejściu mamy gargulce. Kolejny nowy przeciwnik, który jest, skoro jest z kamienia, ma zmniejszone obrażenia. I gargulce to są właśnie te cosie. Jak je aktywować? Otóż odpowiedź jest prosta. Są miejsca pułapki, to po prostu je aktywują. Do najlepszych pomysłów to nie należy, bo doświadczenia za nich za dużo nie ma. Chociaż nie wiem, nie jestem pewien, chyba też coś koło setki jest. No i dziękuję. Zaraz sprawdzimy. Można zniszczyć je, jak są kamieniami, za pomocą czarów, nie wiem. Chyba zwyczajnie się nie da. No gin, gargulcu. No i zaraz towarzysz przyjdzie i nam pomoże. Rozwalając tego wrednego, wielkiego, kamiennego. No wiem, za wiele doświadczenia za nie nie ma, bo tylko 20. I chyba jakiś przedmiot, czy nic? No jednak. Czaszka gargulca i nie wiem, czy z niej da się robić pułapki, nie jestem pewien. Ty się aktywujesz? Nie, chyba nie chcesz z nami walczyć, co? Mądre. Ale za to, tak, z tych kłykci można robić pułapki. I pokażę tak przy okazji. Pułapki są dopiero od któregoś dodatku, nie jestem pewien, znaczy robienie pułapek jest dopiero od któregoś dodatku. Albo ja po prostu nie zwróciłem nigdy na nie uwagi. Tworzenie zestawu pułapek. No i można negatywną możemy zrobić. Zrobimy sobie średnią. Aha, więc nie udało się. Spróbujemy zrobić najsłabszą. No i mamy jedną najsłabszą. Tak możemy zrobić ich chyba jedną czy dwie? Dwie. No, mamy dwie bonusowe pułapki. Nie wiem, co z nimi zrobimy. Nie mam pomysłu. Pewnie użyjemy w którymś momencie, jak będzie z nami cienko. Kolumna.
No i promieniuje światłem. No i szczerze mówiąc nie lubię tych... Nie lubię biegać po piwnicach, podziemiach i takich tam, ja wolę mieć otwartą przestrzeń. Z kim walczymy? Gul łupieżca. Niezbyt mnie to cieszy. Ataki z zaskoczenia i krytyczne na niego nie działają, więc musimy go atakować podstawowymi. Jakie tak właściwie nasza broń ma obrażenia? 1K6, czyli jeden rzut kostką K6, czyli no nie najgorzej. Jak ktoś nie orientuje się, o co mi chodzi, to polecam poczytać o systemie Dungeons and Dragons. Bo po prostu trafienie krytyczne są mniej więcej takie, jak są razy, czyli 19-20 możemy maksymalnie tą bronią zadawać. Przynajmniej ja więcej nigdy nie zadałem. Jezu. Mam nadzieję, że tego nie było widać na nagraniu. W razie ekran mi na całą sekundę zrobił się czarny przez... I znowu przez Skype'a, który chodzi nadal w tle. Filar światła, beczka jakaś, kolejna skrzynka. O i całkiem sporo pułapek. Spróbujemy je rozbroić. I raczej nam się, tak jak rozbrajanie się udaje prawie zawsze, tak zbieranie dosyć rzadko. Dlaczego je rozbrajam, skoro je widzę i mogę ominąć? Otóż odpowiedź tutaj też jest dosyć prosta.